Panie Januszu, kampania wyborcza w Polsce w pełnym toku. Duda bus zaczął jeździć po kraju. Jak pan ocenia szanse obecnego prezydenta?
To znaczy my chyba w kategoriach rozmawiamy tych, czy będzie druga tura wyborów, czy nie będzie drugiej tury wyborów.
No chyba tak, dlatego że jednak popularność... Chociaż wie pan, no, jak był prezydent Komorowski, to pan Michnik powiedział, że musi się stać coś niezwykłego, żeby nie został prezydentem, a nie został prezydentem. Więc jednak może jest tak, że są pewne niespodzianki możliwe. Myśli pan, że jest możliwa niespodzianka?
Ja myślę, że jest możliwa, zawsze jest możliwa niespodzianka, z tego względu, że gdy będzie druga tura wyborów, to Kamysz, Hołownia, oni przerzucą głosy na PO, na lewo, tak.
Na lewo.
I to będzie złe, dlatego że po pierwsze lewa strona się umocni ideologicznie, bardziej to będzie w stronę i Biedroń, bardziej w stronę ruchów LGBT, tych ruchów kulturalnie lewicowych, czego i będzie dyskusja w tym kierunku, czy w Polsce powinna być aborcja, czy małżeństwa i tak dalej.
No i Biedroń.
W tym kierunku pójdzie dyskusja, także ja na stronie społecznej i całe media, to już widać po mediach polskojęzycznych w rękach niemieckich czy w rękach amerykańskich, to już widać, że ta dyskusja jest bardzo ostro w tym kierunku idąca.
Na sprawy społeczne, obyczajowe.
To znaczy subtelnie, bardzo mocno idąca w tym kierunku. Subtelnie. To jest ten przekaz podprogowy. Pokazują się takie sugestie, że tam no, gdyby było więcej swobód seksualnych, to by było dużo lepiej w Polsce i być może nawet tak, i wtedy to już byśmy byli tak szczęśliwi, że 500+ nie byłoby potrzebne, bo dzieci by się same mnożyły.
I gdyby było nauczanie o tych swobodach seksualnych już od przedszkola. Czy uważa pan, że jednak ten elektorat tak zwanej prawicy, bo trudno powiedzieć, że PiS jest prawicą, rozdaje pieniądze, no, będzie wdzięczny za ten wzrost świadczeń socjalnych, głównie to, 13.
Proszę pana, ja panu powiem szczerze, jakie pieniądze oni rozdają?
emerytura.
Z Polski za kadencji Tuska, ja go nazywam capo di tutti VAT, VAT, VAT i. Czyli szef wszystkich szefów.
Wyprowadzano olbrzymie kwoty,
Wyprowadzono ponad 30 miliardów dolarów, 90 miliardów złotych. Więc te 500 plus to są te pieniądze, które oddano ludziom, a mafia VAT-owska wyprowadziła z Polski.
które mafia przestała kraść.
W tych kategoriach powinniśmy się patrzeć na 500 plus, że to są te pieniądze ludzi, indywidualnych osób, którym zarządów Tuska mafia po prostu ukradła.
Kradł.
I to jest zwrot dla tych pieniędzy, dla tych ludzi. A to Ten cały tłum tych quasi-inteligencji, którzy krzyczy, że to się ludziom nie należy, to co się ludziom należy, żeby ich okradali? To się im należy, żeby pieniądze zostały wywożone do rajów podatkowych?
No ale wie pan, też jest krytyka pod tym kątem, że te pieniądze służą rozdawnictwu, a rozdawnictwo to jest administracja, a można by było to robić od drugiej strony, tak jak robią na przykład Węgrzy, że dostaje pan bezzwrotną pożyczkę, to znaczy jak pan urodzi dzieci, czy jak dzieci się urodzą w rodzinie, pożyczka ulega przekreśleniu, czy i jak gdyby nie ma tej obsługi prawnej związanej z kwalifikacją przypadków i tak dalej, i tak dalej.
Wie pan, ja myślę, że zarządzanie mniejszą organizacją krajem,
Bo biurokracja w Polsce jest w olbrzymi sposób rozbudowana.
Węgrzy są mniejszym krajem i myślę, że specyfika mniejszych krajów jest taka, że łatwiej jest nieco zarządzać tymi krajami i jest inna dyscyplina społeczna w mniejszych krajach. Polacy mają takie rozluźnienie, tego typu rozluźnienie społeczne w znaczeniu tym, to jest podobnie jak w Kanadzie. Nam się nic nie stanie, bo my jesteśmy dużym krajem, możemy sobie robić co chcemy. I tutaj, a się stanie.
Stanie się.
I to się stanie.
Wracając do kampanii, nie wymieniliśmy nazwiska Bosaka, który jest kandydatem Konfederacji, którego popularność rośnie i co by mówić, to może on nie ma jak gdyby takiego wizerunku męża stanu i tak dalej, który zawsze kojarzy z osobą szacowną, siwawą, <laughs> tak, posiadającą rodzinę i tym podobne rzeczy, chociaż pan Duda też przecież taki nie jest. Ale o czym chciałem powiedzieć, to to, że pan Bosak jest bardzo sprawny w debatach. I czy pana zdaniem to właśnie nie podeszło tego przekazu Konfederacji, przekazu, który jest wolnorynkowy w głównej treści i konserwatywny społecznie przede wszystkim. Jak gdyby tu się ten konserwatyzm jeden z drugim łączy, tworząc taką wersję republikańską. Czy pan Bosak podoła temu i czy w związku z tym ten przekaz jak gdyby będzie pracował na rzecz Konfederacji jako takiej?
Wie pan, jest kilka spraw. Pierwsza sprawa, ja się bardzo cieszę, że w Polsce jest partia taka jak Konfederacja, bo sobie wiele ludzi nie zdaje z tego sprawy, że w momencie, w takich krajach jak Kanada, czy w wielu innych krajach Europy Wschodniej, w momencie, kiedy zostały zlikwidowane, że tak powiem, małe partie, takie bardziej radykalne, te partie konserwatywne zrobiły się automatycznie lewicowe.
One przeszły do centrum, one przeszły na prawo nic nie ma.
Ale one przeszły do centrum albo stały się, na prawo nic nie ma, stały się lewicowe, czyli tak jak w Kanadzie mamy dwie partie lewicowe, jedna nazywa się partia konserwatywna, a druga nazywa się partia liberalna, ale faktycznie ich przekaz jest ten sam, więc patrząc pod tym względem, to jest ta, że tak powiem, Ta mniejsza ryba jest bardzo pożyteczna.
Mhm.
Bardziej pożyteczna niż te większe ryby typu PSL, typu Kosiniak-Kamysz, tego typu, dlatego że
No, sądząc po debacie, to wyraźnie nastąpiło ożywienie tej debaty, to znaczy tematy, które się tam pojawiają, sposób narracji i tak dalej,
druga sprawa, że wie pan, to co widać na przykład w Kanadzie, że starzy ludzie, którzy byli w polityce, nadali sposób tego, jacy ludzie weszli do polityki, czyli dziadki powiedzieli, że nasze sobowtóry mają wejść. Mamy w Kanadzie podobnych, mamy w Kanadzie młodych polityków myślących jak dziadki 80-letnie.
dobierają podobnych. Nie ma tej wymiany pokoleniowej, która jest.
Tyle, że mają ładne skarpetki i bardziej kolorowe krawaty. I o co chodzi? Bosak jest taką osobą bardziej niezależną intelektualnie. Ja go w ogóle podziwiam za jego sprawność intelektualną. Zazdroszczę mu, mówiąc szczerze. I on narzuca pewien poziom w tej debacie intelektualny, także tych innych, którzy są w tym debacie.
Zmusza do myślenia. <laughs>
Co oni z nim robią? Cenzurę. Po prostu go nie puszczają, bo on jest tak sprawny intelektualnie.
Tak.
Ale z drugiej strony on podnosi poziom tej debaty. Także to są bardzo pożyteczne rzeczy, dlatego że cała ta debata, cały zamysł nad Polską się podnosi dzięki właśnie takim młodym ludziom energicznym i sprawnym intelektualnie się podnosi, bo inaczej to będziemy mieli to, co w Kanadzie, że pokazały się sobowtóry Chrétiena.
Że po prostu nie będzie debaty.
Nie będzie debaty. To, co ja mówię, że Trudeau, on jest relatywnie młody, ale myślenie ma jak dziadek 80-letni.
No wie pan, no 50 lat ma prawie, więc...
A o Stanach Zjednoczonych to już w ogóle nie wspomnę, bo to jest w ogóle klub Alzheimerów czy geriatryczny klub, że tak powiem, polityczny. No.
No, miejmy nadzieję, że będziemy jeszcze mieli okazję komentować również wybory w Stanach Zjednoczonych na prezydenta, które będą w tym roku.
Podsumowując, jestem bardzo zbudowany tym, co się w Polsce dzieje.
A
Jestem dumny z Polski.
bardzo dziękuję i do następnego razu, panie Januszu.
Dziękuję bardzo.